Cześć, zobaczcie naszą miejscówkę. Przenieśliśmy się już z naszego hotelu. Kasia doszła na pieszo z psem, było gdzieś pół godziny spaceru, a ja dojechałem taksówą z wszystkimi magnatami. Obok nasz kamper, jeszcze później przejdę, pokażę wam. Tutaj już jesteśmy, została jeszcze klatka, kwestia problematycznej klatki, nie wiemy, co z nią robić. Może jutro powalczę, bo dzisiaj mi się już nie chce. A wracając do tematu tytułowego, tematu tutaj z miniaturki i z tytułu samego YouTube'a. Mój nowy koreański imidż to... Siemanko, jak się wam podobam? Czy tutaj mój koreański imidż podoba się wam? Piękny tutaj wąs w stylu amerykańskim. Myślicie, że tak mam zostać w całej Korei, czy mam się pozbyć go? Napiszcie, jak tutaj wyglądam. Przez to, że byliśmy... <laughs> Patrzę się na siebie i się uśmiecham. Przez to, że mieliśmy auto ponad miesiąc w kontenerze z Bangkoku do Korei, nie miałem ze sobą maszynki, nie brałem maszynki do tutaj golenia się, żeby po prostu nie mieć zbędnego bagażu, tak? Bo tego bagażu było tak czy siak za dużo, więc dopiero dzisiaj dorwałem się do maszynki i mówię, a zobaczę sobie taki koreański imidż. Nigdy w życiu nie miałem tak długiego zarostu. Taka ciekawostka. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie i czy mam się tego oto tutaj pozbyć. A jeszcze teraz tak na szybko pokażę wam, już wracając do normalności. Tutaj widać Sprintera, Transita i jeszcze parę innych kamperów. Aż Sami wyszedł i chce ocenić. Sami, jak ci się podobam? Chyba bardzo dobrze. Zobaczcie, jakie rarytasy. No po prostu pod ponad miesiąca nie jedliśmy tego oto jajka. Jajko, warzywa. Zrobiliśmy dzisiaj zakupy z rana, różne warzywa, bagietka, serek jeszcze był, ale kupiliśmy dodatkowy. Oliwa jeszcze z Tajlandii, sól, pieprz, ketchup. I gotujemy na ten moment. Mamy jeszcze jakieś paróweczki kupione tak na szybko. Na razie gotujemy jeszcze na tymczasowym rozwiązaniu. Jak znajdziemy, jak zatankujemy gaz, to wtedy przejdziemy już na właściwe te. Więc mamy jajeczka, jesteśmy po prostu w raju. Dzisiaj pogoda barowa. Jest kolejny dzień, więc tak naprawdę to, co wczoraj wam pokazałem, to był poprzedni dzień, a dzisiaj coś może ponagrywam, ale zobaczymy, czy będzie padać, czy nie, bo chciałbym wam pokazać właśnie tutaj ten parking i żebyście zobaczyli, jakie kampery są w Korei wykorzystywane do van life'u. Zobaczcie, tu mamy nasze auto. Kolejny dzień. Wybaczcie, ale trochę mniej teraz nagrywam. Działaliśmy z tym e-bookiem, do którego link jest w komentarzu i zarówno w opisie, więc no, nie robiliśmy porządku w aucie i teraz zaczynamy robić porządek, jakieś prania i te sprawy. Wczoraj zatankowaliśmy wodę, więc jesteśmy tutaj obsłużeni.
Chciałem Wam pokazać, jak wygląda tutaj ten parking, ponieważ on jest całkiem ciekawy z tego względu, że jest trochę różnych aut i chciałem tutaj troszkę Wam to wszystko pokazać. Oprócz tego, że są tutaj różne środki lokomocji, od traktorów, po łódki, po autobusy, no to skupimy się na autach, które są tutaj kamperami. Zobaczcie, tutaj mamy Forda Transita. No ewidentnie widać, że to jest wersja jakaś amerykańska, w stylu amerykańskim. Za tym mamy Sprintera, wersja Airstream, czyli też jakaś amerykańska. W sensie, no musicie tutaj być świadomi, że będąc w tych rejonach świata, no to już tutaj raczej kampery, jeśli nie są lokalne, to raczej będą sprowadzane ze Stanów, tak więc jest sporo. Tam jest Hyundai, który w Polsce chyba się nazywa H350, natomiast tutaj są inne nazwy, których ja pierwszy raz w życiu słyszę. Pójdźmy teraz w tą stronę. Zobaczmy, tutaj jest w ogóle jakieś kino, no ale ludzie też tu parkują. Widzę kolejne auto, taki Hyundai, który tutaj jest. Ja nie wiem, czy to jest autobus, czy kamper, ale ktoś takim kamperem właśnie do Polski dojechał. Ktoś właśnie ostatnio nam zdjęcie wysyłał. Natomiast skupmy się na kamperach. Widzę tu kolejnego Transita, nowego Transita, to jest chyba MK8 albo nowszy, nie wiem. Wszystko na koreańskich blachach. Nie widzieliśmy ogółem ani jednego auta na obcych blachach, więc tak to wygląda. Ta wersja bardziej taka stricte jak nasza, czyli bez jakichś poszerzeń. To bardziej wygląda europejsko, Fiamma, markiza, więc nie wygląda to jakoś obco. I tu mamy też takiego różowego, ładnego. Nie wiem, jak się nazywają, no ale tak to wygląda. Poszedłem kawałek, już wracam, jest tutaj cień, więc pójdę cieniem. Mamy tego Transita. Dzisiaj jest poniedziałek, więc nie ma aż takiego dużego ruchu, ale wczoraj w niedzielę i w sobotę był naprawdę spory, spory ruch. Tu mamy jakiegoś Chevroleta amerykańskiego. No takich w Polsce też mało co widać, ale tutaj mówię, no mam wrażenie, że na tym parkingu naprawdę dużo aut parkuje z tego względu, że jest po prostu ten parking darmowy, a w mieście widocznie nie ma aż tak dużych parkingów dostępnych ogólnie. Autobus stricte do przewozu, nie jako kamper, aczkolwiek widziałem tutaj kogoś, kto ma auto i w nim śpi nawet teraz. Dobra, co ja tu widzę? Tam widzę coś ciekawego. Tu znowu ten Hyundai. Też wydaje się, że to raczej jest kamper. Natomiast no, nie będę tam aż tak bardzo zaglądał. Tutaj widzę kolejnego Forda Transita w wersji Orion, czyli taki sam jak był na początku.
Fajna bryna. W Fordzie są fajne siedzenia i te przednie, i te tylne. Ławki z pasami, fajnie to wygląda. O, tutaj amerykańska przyczepa, ale to fajnie wygląda, jakby przenieść się w Stanach. No i to, co mamy tutaj najczęściej występujące w Korei, no to są właśnie auta Kia, Hyundai właśnie, może to nie jest kamper, ale tutaj zaraz zobaczycie, też dużo można spotkać kamperów na bazie tego auta, co pokazuję. Tam jest jakaś przyczepa, może pójdziemy tutaj od końca. Pójdę od końca. W ogóle jest spory tutaj, jakby to powiedzieć, bałagan. Jest sporo jakichś śmieci. Tu mamy tego Hyundai'a. Kolejny typ auta, widlak. Wszystko tutaj, co może być możliwe, jest na tym parkingu. No i właśnie to, co mówiłem, to auto, które tu widzicie po lewej, no to jest Kia albo Hyundai. Ja nie wiem, jak ludzie mogą takimi autami jeździć. No okej, mają tutaj taki Kia Porter albo Hyundai Porter. Kia, tak, ale to jest to samo. Bardzo podobny jest Hyundai, ten, który tu po lewo widzicie. One są bardzo podobne do siebie. I dużo jest tych kamperów tutaj, nazwijmy to rodowitych. Zobaczcie, jakie śmieszne alufelgi. No tutaj patrzę, że tu też byłoby fajnie zaparkować, bo byłby cień. No ale potrzebujemy słońca do życia. Przy okazji możecie zobaczyć, co jakie inne auta są. Dużo jest ogółem no, tych stricte koreańskich, czyli Kia, SsangYong. Ich nie ma w większej wersji. Raczej są tylko i wyłącznie w wersji jakiejś tam kombi, SUV, natomiast nie ma kamperowych. Tu mamy Chevroleta, przyczepę Weinsberg, czyli to jakaś chyba niemiecka, nie znam się kompletnie. Edition Korea. Kolejny Hyundai, kamperowy ewidentnie. Tu przyczepa Knaus, więc też tutaj europejsko się czujemy. A tam słyszę, że jakiś autobus chodzi i ktoś z tych autobusów, tym chyba żółtym, co tu widać, ktoś tu mieszka normalnie. Nie będę tam zaglądał, ale ktoś mieszka w tym kamperze. Kamperze albo autobusie, nie wiem, jak on jest przerobiony. Czy tu będzie kamper? Tam powinien być kamper, chyba że odjechał. Chyba odjechał. Te niektóre kampery stoją tu bardzo długo, widać ewidentnie, natomiast niektóre przez weekend były przestawiane, więc też ktoś z nich korzysta, więc niektóre stoją bardzo długo. I tu był kamper, a nie ma tutaj tego kampera, więc myślałem, że to znajdę. I teraz co tu jeszcze? A tutaj jeszcze były dwa takie bardziej europejskie pozycje.
I tam mamy Fiata i Renault. Mamy tutaj Fiata i Renault. Renault jest bardzo dużo tutaj. O, ktoś autobusem jedzie. Przestawię się. No ale to raczej zwykły autobus na 100%. I mamy tutaj Hyundai'a. O, to co mówię, tego jest bardzo dużo. Nie wiem, jaki jest komfort jazdy, ale takie auta też są importowane. Widziałem je w Malezji. To dosyć, znaczy widziałem w Malezji, słyszałem, że do Malezji są importowane, bo rozmawialiśmy w Tajlandii z osobą, właśnie z Malezyjczykiem, z parą tutaj z Malezji, która właśnie mówiła, że właśnie importowała z Korei albo z Japonii, już nie pamiętam, właśnie z tej części świata, nazwijmy to. Tam jest jeszcze jeden kamper, on zaparkował wczoraj, albo przyczepa, kamper chyba. Już sam się mylę, bo tutaj co jakiś czas się te auta zmieniają. A i tu mamy tutaj, a to też ciekawe, ten Renault, który przed chwilą wam pokazywałem, jeszcze raz teraz pokazuję. Ma podpisane ROK, czyli Republic of Korea. I na dole ma tablice rejestracyjne z transkrypcją tych znaków. Więc też fajnie to wygląda. No i ten teren, który tu jesteśmy, no to to jest stricte marina. Jest dużo właśnie tutaj ludzi z łódkami, z jakimiś, może nie kajakami, ale z pontonami, różne rzeczy, które na wodzie mogą się wydarzyć. Tutaj można spotkać. Tam jest jakiś sprinter, ale to nie jest kamper. Przejdę może tutaj, może jeszcze jakiegoś kampera złapię, więc no w teren fajny. Wczoraj właśnie tutaj w tej toalecie, co na prawo pokazuję tam, udało się podłączyć wodę i zatankować do pełna. Jesteśmy obsłużeni, jest spoko. Ten parking znaleziony przez aplikację standardowo iOverlander. No, najlepszy chyba parking tutaj w tej miejscowości. No i niedaleko hotelu, którego parę dni temu jeszcze, z którego korzystaliśmy. Tam jest jakieś miejsce, gdzie ludzie sobie w piłkę grają, chodzą, spacerują. I tyle. Jakoś tych kamperów wydawało mi się, że będzie więcej. Tu jeszcze widzę jakiegoś chyba Chevroleta. Chevrolet albo jakiś amerykański, albo Ford, nie wiem, nie znam się. No i tutaj już wjazdu nie ma. I nasz bus Sprinter można tam zobaczyć gdzieś idealnie na wprost. Nie wiem, czy tutaj na same pomosty można włazić, więc nie będę ryzykować, ale zobaczcie tutaj. No te katamarany konkretne.
Konkretne, naprawdę robi to wrażenie. Tutaj w weekendy są one oblegane.
그러고 나서.
Przejdę się jeszcze kawałek tutaj, po tym krótkim, chciałem powiedzieć wanturze, po krótkim tutaj obejściu naszego parkingu. Mam nadzieję, że ciekawe auto tu zobaczyliście. I co chciałem dopowiedzieć dzisiaj, no wczoraj wydaliśmy e-booka, więc dzisiaj już trochę mniej pracy na komputerze, ale tak czy siak no jeszcze trzeba zająć się tutaj promocją tego, no ale już stricte nad plikiem w Wordzie, w PDF-ie już nie pracujemy, więc to jest najważniejsze. I co tutaj jeszcze chciałem dopowiedzieć, że dzisiaj jakieś porządki w aucie, więc trochę już zaczyna być luźniej, natomiast jeszcze co muszę zrobić w aucie, no to spróbować gdzieś klatkę włożyć dla psa. Mam jeden pomysł, zobaczymy, czy się uda, więc też mam nadzieję, że coś tutaj Wam ciekawego nagram. I jeszcze co chciałem zrobić, jako że olej w aucie ma 6000 gdzieś przejechane, no to jeszcze jest powiedzmy drugie 6 maksymalnie, czyli cała Korea jeszcze może być na tym samym oleju. Natomiast jako że auto było wysłane kontenerem, no to myślę, że byłoby rozsądnie, żeby wymienić przynajmniej filtr oleju. Myślę, że to byłoby spoko, żeby mógł lepiej to filtrować. Też gdzieś słyszałem, że taka operacja jest nie najgorsza, więc spróbuję wymienić filtr oleju i myślę, że na Koreę będzie już spoko. Później dopiero jeśli wjedziemy do Japonii, to w Japonii będzie trzeba wymieniać, albo jeśli będzie wysyłka do Polski, no to dopiero w Polsce albo gdzieś tam w Europie po kolejnej wysyłce. Tak, więc to trzeba wymienić, włożyć klatkę, trochę posprzątać i zrobić pranie. Nie możemy tu pralni znaleźć w miarę blisko, więc jest to trochę problematyczne. Będzie trzeba gdzieś pewnie metrem podjechać. Więc spakowałem do plecaka wszystkie nasze ciuchy, bo już pranie ostatni raz robiliśmy w Bangkoku z 2 dni przed wyjazdem, więc to było gdzieś 15 czerwiec. Tak, 15 czerwiec było ostatnie pranie, a teraz mamy miesiąc później, no więc mniej więcej tych ciuchów nam na miesiąc starcza, aczkolwiek teraz mniej się ruszaliśmy, nie byliśmy w kamperze, byliśmy głównie w hotelach, więc no człowiek się mniej tutaj męczył, mniej się pocił. No i ogółem jak teraz jeszcze dowiedzieliśmy się, że był ten problem z autem, no to też siedzieliśmy w domu i tak naprawdę biadowaliśmy, zatem tych ciuchów nie, aż tak dużo nie poszło. Nie zostało pobrudzonych i teraz wytrzymaliśmy bez problemu pranie. Z ogółem my robimy pranie mniej więcej raz na miesiąc i to nam wystarcza. Tutaj jeszcze pokażę Wam resztę mariny. No i robi to wrażenie na tle. Może trochę podejdę bliżej, żeby nie było widać tych krat. Robi to wrażenie.